Ej, wstawaj.
No co? Gdzie my jesteśmy?
Wstawaj.
Która jest godzina?
Nie wiem, idziemy.
Muszę iść do kibla.
Chodź.
Gdzie my jesteśmy?
Na Marsie.
Na Marsie? A to co jest? Wow. Gdzie Sterling? Chyba dzień już nastaje powoli, bo coraz jaśniej tu jest, mi się wydaje. W ogóle co to za ruiny? Jakiegoś marketu? Kto to jest? Halo, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Halo, stój! Stój! Gdzie ty biegniesz? A, kim ja jestem?
Co?
Kim ty jesteś?
Co tu się stało? Ej, co?
Kim ja jestem?
Jak się nazywasz?
Ja się nazywam Janusz.
Ludzie atakują!
Co? Ten mnie tym ogonem bije. Ała, zostaw mnie. Co to za stwory?
Rudolfie! Kto to są za czekokształtne ludki?
Są dinozaury to są.
Dinozaury? Gdzie my jesteśmy?
Rudolfie! Proszę, wskaż nam jakieś wyjście, bo ja chcę wrócić do mojej rodziny, do tata Janusza.
No. Skoczcie do tej wody. Skoczcie do tej wody.
Do wody?
Na pewno coś, a nic się nie stanie?
Nie.
Masz taką nadzieję?
Tak.
Dobra, skaczę.
Ja też. Czemu się nie mogę ruszać? I gdzie ja znowu jestem? O co tu chodzi? Gdzie ja jestem? Czy ktoś tu jeszcze jest? Halo?
Co się stało?
Czym ty jesteś? I kim ty jesteś?
Ja nazywam się Bambo.
Ja się nazywam Janusz.
Ale ty nie jesteś... Kim ja w ogóle jestem?
Ławką.
No to czekaj, może spytamy się kogoś, kto tu jeszcze jest. Halo!
Szukajmy kogoś. Halo! Jest tu ktoś?
Ktoś tu jeszcze jest? Halo? Halo? Halo?
Ja w ogóle jestem jakiś dziwny, zmienię kolory, jak biegnę.
Halo? Ej, faktycznie. Ej, czekaj, ja kogoś słyszę. Chyba tutaj dobiega. Jestem automatem. Podejdźcie do mnie.
Słyszałeś coś?
Czy tym automatem?
Jakby ktoś szeptał.
Ja automat. To ja. Widzicie mnie?
Ty też słyszysz jakieś szepty?
Patrzcie. No właśnie, nie wiem, o co chodzi. To patrzcie, jestem tym automatem. Zmiej się.
Ty tam możesz mówić głośniej, bo cię ledwo słychać.
Co się stało?
Czemu się nagle stałeś automatem?
Ja nie wiem, jakiś głos do mnie przemówił. Słyszałeś to?
Ja nie, ja tylko jakieś ciche szmery i pierdy słyszałem.
Ja nie wiem. Czekaj, nie wiem, wejdźmy do tego domu, poszukajmy kogoś. Halo? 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 Jestem krzesłem. Przemawiam.
Też słyszałeś że tam znowu takie szepty?
No właśnie. Też to słyszałem.
Jakieś jestem krzesłem.
Zamień się w to krzesło. Aaaa!
Czemu jesteś teraz krzesłem?
Nie, no serio! No co tu się dzieje? Halo? Słyszycie mnie? Jestem miśkiem.
Miśkiem? Jakim miśkiem?
Miśkiem? Tak, miśkiem. Powiedz mi, o co tu chodzi?
Teraz ja jestem miśkiem.
Halo, Janusz, gdzie ty jesteś?
Bambo, tutaj jestem. O co tu chodzi? Dobra, nie, ja stąd uciekam.
Troluję was od samego początku.
Co?
Tak naprawdę jestem Sterling.
A to Sterling mówi.
Wypadłem z rakiety. Teraz nie
<coughs> Wiesz jaki Sterling? Czy nie?
No właśnie, jaki? Aha, ten Sterling!
Znasz go? Skąd go znasz?
Bo przecież on był w tej rakiecie.
Ty jesteś Bambo? Mój syn?
Słuchajcie, tak naprawdę jesteście w grze komputerowej. Wydostanie się stąd nie będzie łatwe, <clears throat> ale skuteczne. Podejdźcie do granicy i wymówcie słowo hallo i hallo. Wtedy zamienicie się w coś nieprawdopodobnego i znikniecie stąd raz na zawsze. Robimy to?
No robimy to, co powiedział. No to ty mówisz te słowa, bo ja nie ogarniam, o co tam chodzi.
Dobra. Hallo, hallo, hallo!
A ja się stałem niczym. Jestem nareszcie człowiekiem.
Ale nie no, Sterling, nie rób sobie z nas jaj! Jak my mamy się stąd wydostać? Wystarczy tylko położyć się spać. Tak naprawdę to moja gra i nikt nie wie, jak się stąd wydostać. Mogę z was zrobić sobie jaja. Ale tak naprawdę nikt tego nie wie.
Nie, zmienia się w drzewo! Powiedział, że musimy iść spać.
Poznaliście moją przemianę. I teraz znikniecie.
Nie mogę się ruszyć. No, Sterling, położyliśmy się spać. Tylko czemu ja jestem niewidzialny? O co chodzi?
Ja też!
Bambo! O co tu chodzi?
Od początku robię sobie z was jaja.
Mówisz dalej coś ten Sterling.
Kiedy już się położycie spać,
Mów głośniej, Sterling, bo cię ledwo słychać.
zamknij mordę, gówniarzu. On nie jest gówniarzem, gówniarzu! Nie odzywaj się. Słuchajcie. Jutro pokażę wam, jak się stąd wydostać. Ale to jeszcze nie jest koniec.